Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Czy zmiany w kodeksie wyborczym, które proponujecie, zwiększą frekwencję w polskich wyborach? Nie. I eksperci co do tego nie mają w zasadzie większych wątpliwości. Czy te zmiany ograniczą możliwość głosowania niektórym grupom Polek i Polaków? Tak. I co do tego niestety również nie ma najmniejszych wątpliwości. Problemy dotkną w szczególności Polonii. Za granicą będzie trudniej dopisać się do spisu wyborców. Dzisiaj można to zrobić telefonicznie, dzwoniąc do konsulatu. Ta droga po prostu zniknie. W okręgu warszawskim w wyborach prezydenckich zagłosowało ponad 500 000 Polaków z zagranicy. Większość z nich głosowała korespondencyjnie i większość z nich, co warto podkreślić, głosowała na kandydatów opozycji. Te głosy znikną, ich nie będzie. W kraju nie będzie możliwości zagłosowania na paszport. Paszport w myśl polskiego prawa jest tak samo dobry do potwierdzania tożsamości jak dowód osobisty. Ale mam wrażenie, że autorzy projektu prawem przejmują się tak nie za bardzo. Mężowie zaufania będą szaleć po lokalach wyborczych ze swoimi smartfonami, bo będą mieli uprawnienie do nagrywania procesu liczenia głosów. Nikt nie będzie w stanie wymóc na nich skasowania tych nagrań, nikt nie będzie w stanie zabronić im na przykład wystreamowania tych nagrań do mediów społecznościowych. No i wisienka na torcie. Sędziów w komisjach wyborczych chcecie zastąpić osobami z wykształceniem prawniczym. Chyba każdy czuje różnicę, jeżeli chodzi o zaufanie do takich osób, jeżeli chodzi o ich kompetencje, o ich doświadczenie. Gdybyście naprawdę chcieli podnieść frekwencję w wyborach, przywrócilibyście możliwość, podkreślam, możliwość głosowania korespondencyjnego dla wszystkich zainteresowanych. Ten sposób jest sprawdzony w wielu krajach i ten sposób po prostu działa. Wczoraj odbyło się spotkanie ekspertów reprezentujących różne organizacje w Sejmie. Niestety nie było na tym spotkaniu nikogo z wnioskodawców. Tylko dwa spostrzeżenia z tego wczorajszego spotkania. Ułatwienia dojazdu, które proponujecie, obejmują głównie osoby, które i tak dojeżdżają na co dzień, dlatego że miejsca ich aktywności życiowej znajdują się poza miejscem ich zamieszkania. Równie dobrze moglibyście zorganizować im, nie wiem, dojazd na mszę świętą czy do supermarketu. Oczywiście waszym sposobem na koszt samorządu. Ci sami wyborcy, którzy są w kręgu waszego zainteresowania, mają daleko do lokali wyborczych i o których tak się troszczycie, głosują w wyborach samorządowych, ale nie głosują w wyborach parlamentarnych. W wyborach samorządowych frekwencja jest dużo wyższa wśród tej grupy wyborców.
Co gorsza, wcale nie jesteście zainteresowani pracą nad tą ustawą. No, występ pani posłanki składającej 21 poprawek jest tego dowodem. W czasie pierwszego czytania przeszła jedna tylko poprawka opozycji. Jedna. Nie będzie specjalnej listy PKW dla organizacji społecznych. Składam poprawki, te same, które składałem w pierwszym czytaniu. Mam nadzieję, że pozwolą one rzeczywiście podnieść frekwencję w głosowaniu i mam nadzieję, że spowodują, że będzie można nad tym prawem zagłosować, bo w takim stanie, w jakim ono jest, ono tylko niszczy sensowny, transparentny, sprawiedliwy i przejrzysty przebieg wyborów. Dziękuję.